Yo, cześć siemaneczko moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w grze Rainbow Six Siege, który wam bardzo przypadł do gustu, moi drodzy. Tak, widzę, co wy robicie pod tymi odcinkami, no nie wierzę w to naprawdę, że tak żeście to przyjęli, że szok, naprawdę.
Your drone has found a bomb.
Nie spodziewałem się, że to będzie miał taki rozmach, że tak brzydko powiem. Jest e, Azami. Okej. A ja, moi drodzy, spróbuję zagrać Ashką, no tego jeszcze nie grali, no.
Proceed to bomb's location and defuse it.
Zobaczymy, jak to wyjdzie. Oczywiście gram na standardowym karabinku od niej. I pytanie, jak ja bym się chciał dostać? Może przez piwnicę. Przez piwnicę nikt nigdy nie chodzi. Do tego, moi drodzy, no. Do tego, moi drodzy, no. Co ja mogę wam powiedzieć?
You must recover the defuser.
Chyba kogoś słyszałem na schodach. O kurde! Ajajaj, karamba, zbrakło mi amunicji. Ajajaj. Dobrze, dronuję sobie, mój drogi przyjaciel. Dobrze, moi drodzy, no trafił się jakiś naprawdę ogarnięty gracz.
Neutralized. Success.
No ładnie go wyciągnął, nie będę ukrywał. Dobrze zagrał chłop. Na spokojnie, nie raszował. Nie miał sensu raszować, moi drodzy. Moi drodzy widzowie, w ogóle mam też do was pytanie, czy jak gram sobie w Rainbowa i to nagrywam, to czy chcecie oglądać całość, czy tylko tak naprawdę już fazę, w której już atakujemy? Czy chcecie też widzieć fazę, w której się przygotowujemy i szukamy bomby?
Drone has found a bomb.
Moi drodzy, no jest to dość kluczowe pytanie, ponieważ no nie chcę was zanudzić też tą gierką, bo naprawdę lubię tą grę, nie chcę was zanudzić, a i chcę wam pokazywać, jak mi idzie. Oraz drogę do czempiona może kiedyś sami zobaczycie u mnie, no nie jestem tego pewny, fajnie by było.
Ten seconds to go. Five.
No i może zrobimy znowu to samo, biegniemy od piwnicy. Okej.
Clear the blast area!
I biegniemy sprintem, nie zatrzymujemy się, moi drodzy. Bo nie ma sensu. Okej.
Swapping mags.
Dobra, mamy dwóch.
Swapping mags! Stay clear of the blast!
No kurde, znowu ta kawejra pieprzona mnie zabiła, no nie wierzę w to. A tylko widziałem, jak ten karabinek się chowa przez chwilę, ale zwaliłem, bo znowu mi amunicji zabrakło. Ajajaj. Ładnie go wyciągnął na moich oczach i to S C P trzydzieści sześć zero dziewięć, moi drodzy. No, potężny S C P atakuje w okolicy willi. No kto by się spodziewał, moi drodzy, tylko nie wiem, co to jest za S C P. A kiedyś miałem ochotę straszną zagrać w S C P, ale no coś mi nie pykło. Jestem ciekaw, czy wzięli znowu tą samą górę, ale wątpię w to, no, żeby przegrać trzy razy pod rząd tą samą górę. Trochę słabo może być. A jeżeli mają drugą górę, to mam ciekawą taktykę, która tylko osa potrafi wykorzystać.
Drone has found a bomb.
I chyba mamy to, moi drodzy. Mają drugą górę. Aj, karamba, no nie! Kurde, no spodziewał się. Spodziewałem się, że tam będzie, ale nie wiem, czemu wjechałem tam. Dobra, kamerka. Popaprało cię, fajfusie. No i komu się oberwało? No mi, moi drodzy, no jak zwykle, no przywykłem do tego już. Aj, karamba. Miejmy nadzieję, że to napra- naprawdę wyjdzie, ponieważ... No i dupa nie wyjdzie. Kurde, bo szkło jest zepsute, to nie. To już to nie wyjdzie. Tak, teoretycznie to można już zaplantować tutaj.
Clear shield is ready. Throwing frag grenade.
Dobra, tam wrzucimy. Hmm.
You have dropped the defuser.
Oznaczono w skanowaniu. Hmm. Gdzieś jestem oznaczony w skanowaniu. No dawaj, wychyl.
Op four last stop standing.
Ładnie.
Ładnie, moi drodzy, wyciągnęliśmy go.
Op four eliminated. Friendly mission successful.
Podobało mi się to wejście nawet. Ładnie to zrobiliśmy, moi drodzy, naprawdę. No i gramy sobie jako Melusi teraz. Już mówiłem, co Melusi posiada, a raczej jaki atrybut. Jest niezwykle przydatny, ponieważ spowalnia wrogów, moi drodzy. I ładnie. Damy to tu.
Reload.
No i ciacia, moi drodzy. Jeszcze teraz z tyłu gdzieś tu musimy dać tylko. Podnosimy sobie pancerz. Dodatkowe dwadzieścia H P to się przyda. Plus możliwość powstania. Jest to... Chociaż... Tak, dobra, tu będzie dobre.
Ten seconds remaining.
Cyk, cyk.
This will slow them down. Bench is
Plus damy może gdzieś tutaj.
Five seconds and counting. Bomb locations are secure.
Jakby ktoś tędy przebiegał, to w razie czego mamy to tutaj też. Homie. Dobra, musimy na spokojnie zagrać, moi drodzy, ponieważ... No,
Changing mag.
musiałem sobie zrobić tutaj taki widok jakby... Nie wiem, czy tam ktoś jest na tych schodach. Tak to trochę brzmi.
Loading new magazine.
One op four remaining.
Ładnie. Ładnie go zdjął gościu.
Four eliminated. Mission successful.
Tylko słyszałem tą pestkę, która wypadła z jego karabinku. Ładne. Moi drodzy, to tyle na ten odcineczek, tyle na ten meczyk. Jak widzieliście, ograliśmy z cztery do zera, z czego ja byłem drugi. No moi drodzy, no w końcu mogę się wam pochwalić czymś fajnym, w końcu fajnym odcinkiem. Dziękuję, że jesteście, dajcie znać, co sądzicie. Nie zapomnijcie o lajku. Jeżeli jesteś nowy, zostaw subskrypcję, bo to naprawdę mocno wspiera kanał. Trzymajcie się i widzimy, a raczej słyszymy się w następnym odcinku. Hej!